W Piotrogrodzie, stolicy Republiki Rosyjskiej, rozpoczął się zbrojny przewrót. Doprowadził do przejęcia władzy przez bolszewików w Rosji. Na czele tego przewrotu stał Włodzimierz Ilicz Lenin. Bolszewicy zdobyli Pałac Zimowy, siedzibę rządu tymczasowego Aleksandra Kiereńskiego, który współrządził Rosją od abdykacji cara Mikołaja II w wyniku rewolucji lutowej 1917 roku, gdy Rosja stała się republiką. Drugim ośrodkiem władzy była Piotrogrodzka, a od kwietnia 1917 roku Wszechzwiązkowa Rada Delegatów Robotniczych i Żołnierskich kierowana przez Lwa Trockiego. Przewrót ten, początkowo ograniczający się tylko do Piotrogrodu, zakończył okres dwuwładzy w Rosji, która od wybuchu I wojny światowej w 1914 roku zmagała się z kryzysem politycznym, gospodarczym i społecznym. Rewolucja w krótkim czasie rozszerzyła się na całe terytorium Rosji, doprowadzając do marca 1918 roku do ustanowienia władzy bolszewików w państwie. Rewolucja doprowadziła do wybuchu trwającej do 1922 roku wojny domowej, w czasie której nastąpiło realne przekształcenie państwa na wzór bolszewicki i rozprawa z przeciwnikami politycznymi.